Przeniesienie dokumentacji z papieru do chmury to jedno z największych wyzwań, ale i szans w dobie rewolucji technologicznej dla administracji publicznej. O tym, jak zrobić to sprawnie, bezpiecznie i z korzyścią dla obywateli, porozmawiamy dzisiaj w programie Biznes Teraz, a Państwa i moim gościem jest Magdalena Sawicka, dyrektor Pionu Wdrożeń i Utrzymania EZD. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie, panie Grzegorzu.
Zaczynając naszą rozmowę, chciałbym właśnie zacząć od tego pytania, to znaczy jak wdrażać w administracji publicznej przejście z dokumentacji papierowej na chmurową i czy to jest trudne zadanie, no bo wymaga zarówno zmiany technologicznej, jak i mentalnej.
Tak, to prawda i cieszę się, że zauważył Pan tą konieczność zmiany mentalnej, ponieważ faktycznie wdrożenie systemu EZD to proces. Proces, który dotyka zarówno służb IT danego urzędu, czyli komórek zajmujących się czy to infrastrukturą, czy elementami związanymi ze sprzętem komputerowym, ale przede wszystkim jest to zmiana organizacyjno-merytoryczna. Więc decydując się na wdrożenie systemu EZD, powinniśmy zadbać również o normatywy wewnętrzne, ale rozpocząć od uświadamiania pracownikom, na czym będzie polegała ta zmiana. Czyli, tak jak Pan słusznie zauważył, zatrzymanie dokumentu w postaci papierowej, który wpływa do organizacji, czy to za pośrednictwem listonosza, czy też za pośrednictwem bezpośrednio klienta, który dostarcza dany wniosek, i zadbanie o to, aby cały proces związany z dekretacją dokumentów, z rejestracją korespondencji wpływającej, ale przede wszystkim kompletowaniem akt sprawy i też procesy, które wewnątrz są realizowane, były zoptymalizowane i były realizowane właśnie na drodze elektronicznej z wykorzystaniem zarówno naturalnego dokumentu elektronicznego, jak i kopii, czyli cyfrowego odwzorowania danego pisma.
NASK podjął się cyfryzacji dokumentacji w administracji publicznej. Na czym polega rozwiązanie, jakie oferuje?
Udostępniamy system EZD RP. To nasze autorskie rozwiązanie. System teleinformatyczny do elektronicznego zarządzania dokumentacją powstał w 2022 roku. Powstał przy współpracy z Radą Użytkowników, w której byli m.in. przedstawiciele właśnie administracji rządowej i samorządowej. Jest to narzędzie, które możliwe jest do wdrożenia w dwóch modelach. Jako on-premise, czyli na własnej infrastrukturze jednostki, jak również w ramach usługi SaaS EZD RP, którą także świadczy NASK. Czyli, tak jak wspomniał Pan na początku, przeniesienie dokumentu papierowego do chmury, do której dostęp mogą mieć oczywiście odpowiednio uprawnione do tego osoby, także udostępnienie bezpiecznej usługi dla urzędników. NASK udostępnia system.
NASK rozwija ten system, dostosowując go do zmieniających się przepisów prawa i to, co ważne, także cały czas staramy się zwiększyć ergonomię pracy z tym narzędziem dla urzędnika i niskiego szczebla, i wysokiego szczebla. Tak więc zarówno dbamy o pracowników punktów kancelaryjnych, automatyzując te czynności kancelaryjne związane z obsługą korespondencji wpływającej i wychodzącej, ale też dokładamy starań, aby funkcjonalności systemów, jego funkcje, jego moduły były też łatwe do użycia przez kierownictwo najwyższego szczebla. Dzisiaj z dumą mogę powiedzieć, że EZD RP to już nie tylko system do elektronicznego zarządzania dokumentacją, ale też do sprawnego, skutecznego i szybkiego zarządzania informacją w urzędach.
Dla jakich instytucji jest przewidziane to rozwiązanie?
To system dla administracji publicznej, ale jest on udostępniany jako freeware, więc tak naprawdę może skorzystać z niego każdy zainteresowany podmiot, jak również osoba fizyczna. Niemniej jednak tworząc to rozwiązanie, skupialiśmy się na przepisach wynikających z ustawy o Narodowym Zasobie Archiwalnym i Archiwach, jak również przepisach instrukcji kancelaryjnej czy archiwalnej. Tutaj w szczególności zwracam uwagę na rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z 18 stycznia 2011 roku, które po raz pierwszy w 2011 roku pozwoliło na zatrzymanie dokumentu papierowego w składach chronologicznych i pozwoliło na wprowadzenie elektronicznego zarządzania dokumentacją w podmiotach publicznych. Ale mamy też szereg instytucji, takich jak ministerstwa, mam na myśli jednostki centralne, jak również administrację rządową w województwach czy jednostki samorządu terytorialnego, które wraz z jednostkami organizacyjnymi, takimi jak szkoły, przedszkola, MOPR-y, dołączają do naszego przedsięwzięcia i także korzystają z tego systemu. To, co jest bardzo istotne z punktu widzenia współpracy z NASK-iem, to przede wszystkim budowanie świadomości. Budowanie świadomości i budowanie zespołów po stronie naszych partnerów, czyli jednostek administracji rządowej i samorządowej. Dbamy o to, aby podnosić kompetencje zarówno zespołów technicznych, ale przede wszystkim pracowników merytorycznych. Jednostka przystępująca do wdrożenia systemu EZD wyznacza zespół osób, które ściśle z nami współpracują, które przygotowują cały podmiot do tego przedsięwzięcia, do wyzwania, jakim jest awans cyfrowy poprzez wdrożenie systemu klasy EZD. Wdrożenie systemu wiąże się z przygotowaniem, opracowaniem normatywów wewnętrznych, z przeszkoleniem pracowników i przygotowaniem narzędzia, w które będzie bezpieczne i w którym będą miały dostęp do konkretnych dokumentów do tego uprawnione osoby. Więc tutaj też bardzo istotna jest współpraca z inspektorami ochrony danych osobowych danej jednostki. Ale bardzo jest miło, kiedy do tego przedsięwzięcia włącza się kierownictwo urzędu, ponieważ to także są użytkownicy naszej aplikacji, naszego systemu. Dekretowanie dokumentów, podpisywanie dokumentów, to wszystko dzieje się bezpośrednio w systemie EZD, a system EZD to krwioobieg w danym urzędzie.
Mówimy o tych zmianach od strony administracji, a co zmienia się dla obywateli?
Bardzo dużo. Oczywiście dzisiaj dążymy do tego, aby jak najwięcej usług można było zrealizować na drodze elektronicznej, czyli bez wychodzenia z domu. Wspomniałam Panu o tym, że wdrożenie systemu EZD optymalizuje procedury wewnątrz jednostki, a to oznacza, że skracamy też czas załatwienia sprawy. Ale też bardzo ważnym elementem wdrożenia systemu EZD jest jego integracja z platformą e-doręczeń czy ePUAP-em, więc każda przesyłka wpływająca tym kanałem jest też automatycznie rejestrowana w systemie. Tak więc szybki dostęp do dokumentów dla urzędnika, ale też skrócenie czasu załatwienia sprawy i możliwość zrealizowania tego na drodze elektronicznej.
Ile jeszcze urzędów i instytucji czeka na wdrożenie EZD?
Dzisiaj szacujemy, i to jest też wynik naszych badań, że około 1/3 podmiotów publicznych korzysta z systemów klasy EZD. Są jednostki, które wdrożyły różnego rodzaju systemy, ale zakończyły to wdrożenie na implementacji systemu tylko i wyłącznie w punktach kancelaryjnych. Niewiele urzędów jeszcze dzisiaj pracuje w systemie EZD, prowadząc wyłącznie sprawy w postaci elektronicznej. Misją NASK-u jest przede wszystkim, tak jak wspomniałam, budowanie świadomości, udostępnienie aplikacji, ale przede wszystkim zachęcenie i budowanie kompetencji po stronie urzędów w zakresie całości elektronicznego zarządzania dokumentacją. Zależy nam na tym, aby jak najwięcej spraw było prowadzonych wyłącznie w postaci elektronicznej, żeby komunikacja między podmiotami publicznymi także odbywała się za pomocą tych kanałów komunikacji, o których wspomniałam, czyli e-doręczenia, ePUAP. Dokładamy starań, aby też poprzez szkolenia, warsztaty zachęcać jednostki do elektronizacji jak największego katalogu spraw w danej organizacji. A współpraca z nami odbywa się przede wszystkim na zasadzie współpracy partnerskiej. Jednostki, przystępując do tego przedsięwzięcia, otrzymują z NASK-u nie tylko wsparcie techniczne i merytoryczne w ramach prac przygotowawczych, ale trzeba wskazać, że jesteśmy z naszymi partnerami w momencie uruchamiania systemu EZD, czyli w takim momencie, kiedy startujemy już produkcyjnie z systemem i rozpoczynamy pracę z prawdziwymi dokumentami, ale również na zlecenie Ministerstwa Cyfryzacji NASK świadczy wsparcie utrzymaniowe, więc nasi partnerzy po zakończeniu procesu wdrożenia mogą liczyć też na warsztaty z nami, mogą liczyć na nasze wsparcie Service Desk, ale również prowadzimy różnego rodzaju weryfikację prawidłowości czynności kancelaryjnej, tak aby po uruchomieniu systemu nie utrwalać ewentualnych błędów, które mogłyby wystąpić w danej organizacji. Właśnie mówię tutaj przede wszystkim o czynnościach kancelaryjnych i archiwalnych.
Doradztwo. Doradztwo to jeden z elementów, które także świadczymy na rzecz naszych partnerów. Warto też dodać, że te wszystkie zadania, które świadczymy, te wszystkie usługi, począwszy od udostępnienia systemu, poprzez jego rozwój, szkolenia, prace wdrożeniowe, prace utrzymaniowe, świadczymy na rzecz podmiotów publicznych nieodpłatnie.
Co jest więc największym wyzwaniem przy wdrażaniu EZD w konkretnej instytucji i jak sobie z tymi wyzwaniami poradzić?
Myślę, że przede wszystkim zmiana kultury pracy, przyzwyczajenia co do pracy z dokumentem papierowym, no i mentalność urzędników, czyli użytkowników systemu. Jesteśmy nauczeni od dawna pracy z dokumentem papierowym. Pomimo że dzisiaj potrafimy już elektronicznie zrobić zakupy w internecie, to jeszcze w tych urzędach cały czas myślimy jednak przez pryzmat dokumentów papierowych. Często myślimy o pieczątce, prawda, czerwonej, więc zmiana przyzwyczajeń. Ale praca w systemie EZD też jest bardzo transparentna, więc urzędnicy często się boją tej transparentności, a trzeba zwrócić uwagę na to, że to jest ogromny atut pracy przy elektronicznym zarządzaniu dokumentacją, ponieważ w systemie widać dokładnie, kiedy wpłynął dokument, kto jest za niego odpowiedzialny, jak długo dokument był na ścieżce na przykład dekretacji,
I ile trwały ewentualne opóźnienia?
ile tak, to również oczywiście. Natomiast też bardzo ważnym aspektem jest odnotowywanie w systemie historii dokumentu, więc mamy dostęp do kolejnych iteracji danego pliku, który też na ścieżce akceptacji mógł ulegać zmianie, ale również historia czynności. Bardzo ciekawą też funkcją systemu i myślę, że z tego najbardziej korzystają użytkownicy, jest między innymi weryfikacja podpisu elektronicznego. Nie musimy sięgać do żadnych narzędzi z zewnątrz, żeby sprawdzić, czy dokument został opatrzony ważnym certyfikatem elektronicznym. To system robi za nas. System też odnotowuje w historii. Możemy wydrukować także, gdyby była taka oczywiście potrzeba, ten dokument papierowy, który będzie stanowił kopię naturalnego dokumentu elektronicznego, a system zadba o to, aby na nadruku znalazły się ważne informacje niezbędne do uwierzytelnienia takiego dokumentu.
Wspomniała Pani o tym, że EZD funkcjonuje od 2002 roku, 22 roku.
22.
To jest wprost na przełomie rewolucji sztucznej inteligencji. Stąd chciałem zapytać, jak wpływ sztucznej inteligencji kształtuje tę usługę?
Dążymy do tego, aby zastosować w systemie EZD RP język Plum i dzięki tym rozwiązaniom będziemy w pierwszej kolejności chcieli przygotować urzędnikom propozycję odpowiedzi na pisma. W tej chwili ta funkcjonalność jest testowana w NASK-u, ale niebawem będziemy ją udostępniać także do testów naszych użytkowników.
Chciałem jeszcze zatrzymać się na chwilę w kwestii cyberbezpieczeństwa, ponieważ sporo się o tym mówi, sporo się też mówi w kontekście bezpieczeństwa danych. Chciałem zapytać, jak dane urzędów, administracji, a także tym samym obywateli są zabezpieczone przy tym rozwiązaniu?
Przede wszystkim udostępniamy dzisiaj jako NASK usługę SaaS EZD RP, ale warto też wspomnieć, że prowadzimy z Ministerstwem Cyfryzacji projekt w ramach programu KPO, gdzie ministerstwo we współpracy z Centralnym Ośrodkiem Informatyki przygotowuje także kolejne środowisko chmurowe, aż na 300 tysięcy użytkowników, z której będzie mogła korzystać również administracja publiczna. Oczywiście, aby móc być użytkownikiem takiej chmury, także jako urząd musimy zadbać o pewne zabezpieczenie. Wszystkie kwestie techniczne, o które musi zadbać urząd, są dostępne na stronie ezdrp.gov.pl. Natomiast bardzo ważnym elementem w zakresie właśnie bezpieczeństwa, które świadczymy dziś jako NASK, a w przyszłości też będzie udostępniało COI, to przede wszystkim aktualizacja samego systemu, czyli wersje systemu będą podnoszone przez administratorów rządowych, jak również wykonywanie kopii bezpieczeństwa będzie leżało w gestii administratorów dzisiaj NASK-u, a za chwileczkę także Centralnego Ośrodka Informatyki. Ale chciałabym zwrócić uwagę jeszcze na jeden bardzo ważny element. Wspomniałam, Panie Grzegorzu, o współpracy z inspektorami ochrony danych osobowych, których zawsze zapraszamy do udziału w tym przedsięwzięciu. I tutaj między innymi dostęp do danych. Ten klucz nadawania uprawnień użytkownikom, czyli urzędnikom, jest zgodny z wytycznymi JODA, powinien być zgodny z wytycznymi inspektora ochrony danych osobowych i też zalecamy, aby tego rodzaju informacje zostały zapisane w polityce bezpieczeństwa informacji danego podmiotu.
Wspomniała Pani o tym, że instytucje zgłaszają się do Państwa z prośbą o wdrożenie tych rozwiązań. Chciałem zapytać, co by Pani powiedziała przedstawicielom tych instytucji, które ciągle czekają czy zwlekają z aplikacją?
Przede wszystkim serdecznie zapraszam do współpracy wszystkie zainteresowane podmioty. Wspomniałam dzisiaj o programie KPO, w ramach którego z Ministerstwem Cyfryzacji realizujemy projekt. Wspomniałam o tym, że Ministerstwo Cyfryzacji przygotowuje infrastrukturę chmurową na 300 tysięcy użytkowników, ale warto też dodać, że w ramach tego przedsięwzięcia NASK dzisiaj prowadzi wdrożenia dla 2000 jednostek sektora publicznego. Natomiast po zakończeniu tego projektu nie kończymy współpracy z podmiotami publicznymi w zakresie wdrażania EZD. Zapraszamy kolejne jednostki, które będziemy również wdrażać, które będziemy przygotowywać do elektronicznego zarządzania dokumentacją.
Przede wszystkim chciałabym, aby te jednostki nabrały odwagi. Drodzy Państwo, nie ma na co czekać. Dzisiaj trwają prace w Ministerstwie Cyfryzacji nad projektem ustawy o elektronicznym zarządzaniu dokumentacją, która będzie wprowadzała obowiązek korzystania z systemów klasy EZD i ten obowiązek na dzień dzisiejszy to 1 stycznia 2028 roku. Tak naprawdę to nie jest wiele czasu na to, żeby dobrze przygotować się do tej zmiany, do wprowadzenia elektronicznego zarządzania dokumentacją w jednostkach. Tak więc przede wszystkim serdecznie zapraszam do współpracy, ale zachęcam też do takiego aktywnego uczestnictwa w tym przedsięwzięciu. NASK, udostępniając system, udostępnia również szereg materiałów e-learningowych. Są tam filmy instruktażowe, są e-learningi, są też podręczniki użytkownika, podręczniki administratora i udostępniamy w ramach dokumentacji także projekty, czy też takie wzory przepisów wewnętrznych, czyli takich procedur wprowadzających EZD, uwzględniających też ten okres przejściowy, prawda? Natomiast nie da się bezrefleksyjnie skopiować tej dokumentacji. Trzeba patrzeć, przygotowując te dokumenty, przez pryzmat kultury organizacji, przez pryzmat własnej jednostki i zadań, które dana jednostka organizuje. My jako NASK udzielamy wsparcia wdrożeniowego w obszarze technicznym i merytorycznym. Wspominałam już o tym panu. Natomiast bardzo ważnym jest także koordynacja tych prac przygotowawczych do wdrożenia systemu EZD. Powiem wprost, prowadzimy urząd za rękę i dbamy o to, aby ten awans cyfrowy miał też swoje odzwierciedlenie w wiedzy pracowników, czyli podnosimy kompetencje pracowników i dokładamy starań, aby te wdrożenia faktycznie pozwoliły na to, aby każdy urzędnik rozumiał, czym jest elektroniczne zarządzanie dokumentacją i dążył do wykorzystania przynajmniej 80% funkcji modułów systemu, które my udostępniamy jednostkom.
Ile trwa takie wdrożenie?
To bardzo dobre pytanie i bardzo trudne pytanie, ponieważ to zależy od determinacji kierownictwa. Wśród jednostek, z którymi współpracowaliśmy, czy też współpracujemy, mamy takie, które wdrożyły się w ciągu 3-4 miesięcy. I tutaj mogę z dumą wymienić na przykład Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, które w bardzo krótkim tempie, w ciągu kilku tak naprawdę tygodni podjęło decyzję i rozpoczęło proces wdrożenia systemu EZD. Ale są też urzędy, które zatrudniają kilkadziesiąt <laughs> pracowników, a wdrożenie trwa około roku. W mojej ocenie takie skuteczne wdrożenie i przejście przez 4 etapy, przez etap testowania systemu EZD, to jest etap też, w którym uczymy użytkowników tejże aplikacji, jak również Przejście do etapu pierwszego, czyli produkcyjne już uruchomienie systemu, dbałość o korespondencję wpływającą i wychodzącą w postaci elektronicznej, uruchomienie ewidencji przesyłek wpływających, a potem etap trzeci, kiedy wprowadzamy pierwsze elektroniczne sprawy do katalogu EZD. I czwarty etap, kiedy EZD staje się tym podstawowym sposobem dokumentowania spraw, to 9 miesięcy, takie pełne 9 miesięcy, czyli taki naturalny okres rozwoju dla człowieka również. To jest czas, w którym skutecznie i bardzo elastycznie można wprowadzić elektroniczne zarządzanie dokumentacją w organizacji.
Bardzo dziękuję za rozmowę. To był program Biznes Teraz, a Państwa i moim gościem była Magdalena Sawicka, dyrektor Pionu Wdrożeń i Utrzymania EZD w NASK. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję, Panie Grzegorzu, a Państwa zapraszam do współpracy. Zapraszam do odwiedzenia strony ezdrp.gov.pl, gdzie znajdziecie Państwo wszelkie informacje na temat tego przedsięwzięcia. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.